Yo! Z tej strony Patrix, a dzisiaj ze mną Szymon. A dzisiaj y, pierwszy dzień daily i mamy dla was specjal. Bawimy się y, w chowanego. Y, żeby, ponieważ jestem u Szymona w domu, to ja zacznę liczyć z honorem.
Z honorem.
Więc liczę. Y, szukający ma telefon czy chowający?
Ma. Eee, chowający.
Dobra. To tak ładnie trzymaj tą kamerę, żeby widzowie...
Dziękuję za kamerę.
Wiesz. A do ilu liczyć?
Siemanko, witam w dwudziestu pięciu.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
S? No.
Ja słyszałem, biegłeś, to może zróbmy tak jedenaście, dwanaście, trzynaście, to może zróbmy takie coś, że masz niezatkane uszy, bo to będzie bez sensu.
Nie, ja tak robiłem. Ale ja słyszałem. No. Jest o chory straszny.
To ja teraz trzymam telefon, a ty tu licz. Szymon, nie wydurniaj się. To idź liczyć.
Dwa, trzy, cztery, siedem, dziewięć.
Czekajcie, będę cicho. Czekajcie. Przerwało.
Czyjąś rękę.
To pewnie moja.
Ta mam.
Szymon, to moja. Weź ten, otwórz, otwórz, otwórz to.
Bo ja słyszałem, jak ty tak.
Do góry.
Jak?
Normalnie.
No niech to.
Szymon.
A dobra.
Szymon, to do góry weź.
Wziąłem!
Szymon, czekaj. I bo ja wychodzę, to błaga. Nie rzuć tego. O, dobra. Ja się schowałem się tu pod kanapę, bo tu taka dziura lekka była, ale oczywiście mnie zauważył.
No bo ja słyszałem, jak coś tam się miota i srota.
No to teraz yy, z zatkanymi uszami róbmy to. Dobra, to masz telefon. Yy, widzowie, to trwa dopiero trz... A, dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Uciekłem. Jakoś. Piękna. Bum. I rzucamy. To ten. To już trwa dosyć długo, prawie dwie minuty. Chyba najlepiej mi poszło. Gdzie tu? Blach. Dlaczego? Lol. Prawie trzy minuty już to trwa. Nie, dwie, pięt, dwa pięćdziesiąt. Chyba. A, trzy siedemnaście już. Pomyliło mi się. Nie wiem, iść tam czy nie iść. A ja idę na kanapę i ciągle udaję, że ja tam ciągle siedziałem.
Widzowie, jeśli to słyszycie...
Ja pobiegłem na balkon, ale...
Mogę, wiedzieć, mogę wiedzieć, gdzie ty byłeś przez tyle czasu?
Patrz, patrz. Ty poszłeś tam, ja stałem tu.
Ja cię widziałam, a dałem ci forę. Daj mi telefon.
No ja tak tędy pobiegłem. Tędy.
Biegasz jak koń. Dobra, to teraz liczy...
A wiesz, co chciałem zrobić?
Liczysz teraz ty, ale zmieńmy liczenie, gdzie jest prowadzone. Chodź. Lepiej będzie, żebyś tu liczył.
Drzwi.
Ale lis.
Widzowie, widzowie, ja pójdę na balkon. Pójdę na balkon. Dobra, zamknęłem. Widzowie, on mnie tu nie znajdzie. Są jakieś szanse, ale małe. Mam nadzieję, że nie znajdzie, ale chyba policzył. Widzowie, no no. To na nim się z nim spotykam. Znaczy, ja mieszkam tam, obok, a tutaj Szymon. On ma dwa balkony. No nie no. Dobra, widzowie. No dobra, znalazł mnie, ale teraz mam pomysł na kryjówkę. Taką, że szok w następnej rundzie, ale dobrze. To Szymon liczy, albo nie, ja przecież. Mogę ja teraz mieć telefon? Będzie lepiej. Ja się... Policzyłem, ale po cichu liczę, żeby psa nie wystraszyć. Ej, yo, nie ma go. I teraz będzie szukania. Chyba że tu jest, a nie, nie ma. Bo pewnie ten. Nie wiecie, o co chodzi. Room tour trzeba zrobić. Nie wiem, bo coś zacięło, złączę to. Konia. Nie będzie, że nie zmontuję. Bo ja zawsze montuję. Tylko że nie wiem, czy się nie poddać. A nie gadajcie, że on jest pod kanapą. Następny raz to też się schowam w kanapie. Znaczy nie w kanapie, tylko... No tak. Ale ja nie widzę Szymona. Nie. Chyba muszę się poddać. Szymon! Szymon!
Dobra, Szymon!
Siema.
Dobra, chciałem się...
Spasiłeś na najłatwiejszej kryjówce.
No, ale jeśli pan psa, że mi wyskoczy, bo się tak dziwnie na mnie patrzył. Dobra, to masz teraz telefon, ty.
Happy, happy, happy.
No i idź liczyć przy drzwiach z zamkniętymi uszami. Gdzie uszu nie zamkniesz, ale...
Szukam. Jezu. Chłop pewnie. Nie no, ja znam ten dźwięk, jak nie wiem co. Siema, mordo.
No wiem, no bo to jest za mało czasu. Oła. Szymon, jak stąd wyjść?
Wlazłeś, to wyleziesz.
Oła.
Patryk, wlazłeś, to wyleziesz.
No tak, już to robię. O, najgorsza kryjówka. Kryjówka najgorsza w życiu, której już nie wybiorę ani raz.
Ona jest za głośno, mordo.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szukam! N- najgorsza kryjówka, którą mogłeś wybrać.
Podglądam.
Ja akurat nie zaglądałem do tej szafy przez jakiś czas.
No to na pewno, nagle przypadkowo.
No, ale ja nawet cię nie słyszałem, ja no nie słyszałem nic. Ani, ani nie podglądałem.
Dobra, no.
No bo ja weszłem tylko do pokoju, zobaczyłem, że szafa jest zamknięta i było to dla mnie podejrzane, bo była otwarta wcześniej, bo ją otworzyłem.
Ale może się on zamknął.
No wątpiłem, wątpiłem w to, nie jesteś na tyle mądry. Dobra, to Szymon, teraz trzymasz ty telefonik i liczysz.
Dlaczego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Szukam os. Niestety dwadzieścia pięć to mała liczba drogi użytkowników. Hmm.
Gdzie on może być? Sprawdzę swój pokój. Ej, te drzwi nie były... A, no tak. Łazienka była zgaszona. A może... Czekaj, czekaj. Ta klamka była tak wcześniej? O Jezu. Kibel. Świątynia Dumania. Pusto. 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 Tu. Balkon. Słyszę kogoś. Czy on wybrał tą samą kryjówkę? Jak tak?
Tak, wybrał tą samą kryjówkę, wcale mnie nie widać.
Tą samą.
I teraz dwadzieścia cztery godziny może tu kiedyś zrobię.
To po...
Nie.
Moi rodzice se usiądą. A ty...
To się zawali jeszcze. O! Nie puszczają. A Szymon.
Nie puszczam.
Aj, było pięknie, amazingowo, ale jeszcze e, trochę i niestety Szymon wygrał tą rundę.
No cóż, chyba ja wygrałem.
O kurczę.
Bo jestem Sigma.
Ale teraz Slik, ty i tylko pięć procent. Oh my god, amazing so. I tylko ten pies się nie patrzy. Dobra widzowie, może, bo w sumie i tak to y, długo trwało.
Wygrałem.
Ehm, pa!